Siemano, witam wszystkich w mojej nowej serii z Call of Duty World at War. Taką nieodpartą chęć ostatnio mam na te Call of Duty w realiach II wojny światowej, no i wybrałem tę piątą odsłonę serii. Więc bez zbędnego pierdolenia zaczynajmy. Tutaj praktycznie nic nie nauczyłem, nową grę dajmy. Zagrajmy sobie na... Oj, normalnie. Na tamtym będę często padał, przez to filmy się będą przedłużać, a to jest zbędne, jak jeśli idzie o potrzeby na YouTube'a. Można dla samego siebie się tak sprawdzać, ale na filmach to nie zdaje sprawy raczej. Treyarch te, nie wiem jak to nazwać, intro, nie intro, zawsze miał fajne. Tutaj też tak jest. Miałem pewien dylemat przed nagrywaniem, znaczy zanim zacząłem to nagrywać. Właściwie jeszcze nie zacząłem, bo dopiero zaczynam. <clears throat> Ponieważ jak kręciłem z dwójki, no to zawsze coś tam, jakieś ciekawostki, wypociny plotłem w międzyczasie, grając. A tutaj tak, znaczy na pewno to będzie, bo tu jest bardzo dużo, dużą część gry zajmuje kampania, gdzie gramy Sowietami, no i to tam nie będzie problemu. Problem się zaczyna tutaj, gdzie przyjdzie nam walczyć Amerykańcami w tym. Amerykańcami z Japońcami.
Bo moja wiedza
Make an atoll. Little more than...
na ten temat nawet nie można ją elementarną nazwać. Może elementarną, tak, ale nic tak, żeby się pochwalić.
You think because you say nothing.
Aha, sekunda. Opcje gry, napisy, tak, dobra.
You are strong? 貴様は強くない。強情なやつめ。
Don't tell him a fucking thing.
米兵どもはみんなこうなのか。
Uhuhu. Będzie wpierdol. I fajeczka w oczko. Aż na zbyt humanitarny sposób wyciągamy informacji.
二人とも殺せ。
Go to hell.
Teraz na pewno nam wszystko powie. No i pora na nas.
貴様は強くない。
Coś jest nie tak.
Miller, you're okay. Thank God. We're gonna make them pay for what they've done.
Jesteśmy uratowani. Sullivan.
Grab a rifle. We're gonna tear this place apart.
Dostaliśmy pistolet.
Roebuck, signal the strike team.
Weźmy sobie. Ekipa 100, chuj wie co to jest.
Here, go!
Aha, to taka odmiana japońska stena.
Move, move! Roebuck, right flank!
Zamiast pistoletu wezmę sobie garandaż, tam granda, jak to woli.
Come on!
No i się będziemy strzelać. Ach, jak ja kocham w tej grze dźwięki broni. Są świetne.
Stay close.
Okej.
Don't leave so much as one of the bastards standing! Watch our flank! Don't let us surround us!
Okej. Ariaska? Ariska. To nawet z nazwami będzie problem.
Help Ryan! Save him!
More of them! Hold your...
No zdychaj.
Well done, ladies. Keep moving.
Twardy ty.
Die, you bastard!
Gotta do it! We need some cover!
Okej. Posuwamy się do przodu, nie jest źle. Lozanno. Chyba był wkurzony.
Take out that MG! Can't get a clear shot! They shoot through the damn wood!
Dobra, zdechł.
Don't let them get another crew on it!
Amerykańskie firmy przyzwyczaiły nas, a przynajmniej mnie, do tego, że każdy szanujący się Japończyk walczący w II wojnie światowej rzucał się na nas bezmyślnie z bagnetem. Tutaj tego nie ma. Zastanawiam się, czy to jest w porządku. A może to nie są szanujący się Japończycy i nie rzucają się bezmyślnie na co się tylko da. Chyba wezmę to, bo do Thompsona są zdecydowanie problemy z amunicją.
Good work, Marines. Keep it up. Support squad will hit the beach just up ahead. Let's move!
This place creeps me out.
Tojo's at home in this shit.
Oj, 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 oj.
Eyes peeled.
What the hell is this? Check it out.
Looks like a temple or some shit.
Hold your ground! Hold your ground!
To są szanujący się Japończycy, no w końcu. Banzai! Zdejmę któryś z tych Amerykanów, który ma
Support squad should be there any minute now.
bara. Postrzelałbym sobie z bara. Rocker.
Pick up the pace, people.
Shit, they've been spotted.
They're pinned down on the beach!
I cały misterny plan w pizdu.
Japanese infantry in the river moving in from the west.
Roba, MG on the right. The other one's mine. Go!
MG zdjąłem.
Take out that spotlight.
Ła, granatem mnie chcą potraktować bezczelnie. Beast headshot.
Good shooting.
Ciekawe, czy lampę. Lampę da się też zdjąć. Dobra, teraz musimy się przejebać na drugi... Aha. No tak, na drugi brzeg rzeki, czy co tokolwiek jest.
Listen up.
I teraz sobie dżunglą popierdalamy.
I want to get through the rest of this quick and clean.
You hear me? Quick and clean.
Tak, tak. Zawsze chce się zrobić szybko, czysto i wrócić do domu przed
Stay sharp. What the hell?
Who took these guys out?
świętami. No jak w Ameryce.
Radio command. Find out if another unit came in ahead of us.
Są żółtki czy...
Move!
Wow! Trochę się zbugował, ale chyba strzelił. Jasny gwint. Pierdalałem się właściwie pod celownik na moich ludzi. Z KM-u. Te japońskie KM-y się nie mogą równać <coughs> z niemieckim MG42.
Compound's just ahead. Keep moving.
No strzelajmy.
Robot, start the truck!
W sumie też kosi, ale gdzieś tak ze 3 razy wolniej.
Miller, use your knife and put a hole in that barrel.
Zrób dziurę w beczce. W szkole na mnie mówią beczka. To niemiłe. Dlaczego chcecie robić we mnie dziury?
Go, go, go! Hudson squad's landing over there on the right!
Pójdę po ogniu, a co mi tam?
That's our extraction point!
Ależ wybuchy, te wybuchy, te pościgi.
Miller, back me up. Come on, let's go.
W sumie jak się... Teraz będą święta, wolne i tak dalej. Jak się zmuszę, to może poszukam jakichś informacji o Japońcach i Amerykańcach, jak oni tam wspólnie się tukli. Przy okazji sam na tym skorzystam, bo się czegoś dowiem. A i wam coś poopowiadam.
Cover me while I plant the charges.
Czy to się bagnem do tego granda? Co mam zrobić? Możesz?
I need you to cover me while I plant the charges.
No kurde, jak głupi zamiast... Te... Ale jak? Są drzwi, nie wiem, nawet tymi drzwiami wszedł.
Guard that door! Miller, get to work planting those charges.
Aha.
We need to get to the extraction point ASAP.
Już? Wypierdalamy?
Get to the boat!
Sullivan, we had to jerry-rig the charges. Charges set. We're leaving now. Damn. Timer's fried.
Charges are ready to blow!
<coughs>
Move!
We may only get a few minutes before detonation. Miller, you're with me. Fall back.
stąd. Uuu. Ale mi zajebał. To był zamach. Marcinkiewicz się nie mylił. To zamach.
Come on!
Trzeba powołać specjalnych specjalistów, żeby zbadali tę sprawę.
You'll be okay, just hang in there.
Tak być nie może. Dobra, płyńmy stąd.
Where's the fireworks?
Tell me those charges weren't duds.
Czemu nasi tam zostają? Nasi tam zostali do chuja pana. No, chuj tam. Płyniemy. Koleś jest kuloodporny. Szczegół. Drobny.
Years after the raid on Macon, we're heading up an all-out assault on Peleliu Island.
Maki.
No POWs to rescue this time. My mission?
Kurwa, tego się nawet przeczytać nie da.
Take the airfield and cripple their supply network. Alongside familiar faces, fresh-faced recruits.
Ej, czekaj, oni od razu mi wczytują drugą misję?
The older guy.
Nie, nie. Nie, nie, nie. To będzie w następnym odcinku. Chwila, moment.
It's time.
Aha, druga misja to 15 września 44, spoko.
Come on, all of you.
Dobra. To był taki odcinek wstępowy. Odcinek wstępny, wstępowy raczej. W następnym odcinku... Ja pierdolę. W następnym odcinku będzie kontynuacja. Nie wiem, co ja chciałem powiedzieć właściwie. Ale mniejsza o to. Także uznajcie to za początek nowej serii. Dziś was żegnam. Na razie, cześć.